Się udaje. Oni bardzo na to liczą i nie trzeba nic mówić. Wystarczy, że w sercu będziemy mieli Boga, a towarzyszył nam będzie nam nasz patron Michał Archanioł, nasz anioł stróż. Bóg ze wszystkim sobie poradzi. Niech to bardzo mocno wdrukuje się w nasze serce, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. I najpiękniejszym darem Bożego Miłosierdzia jest właśnie święty Michał Archanioł.
Bóg zapłać, moi drodzy, za wspólną modlitwę. Bóg zapłać pocztom sztandarowym. Bóg zapłać pielgrzymom, którzy podjęli trud właśnie czuwania tu przy świętym Michale w naszej orkiestrze dętej za obłoku, strażakom, którzy wnieśli tę figurę. Wam, moi kochani, za to, że tu jesteście, że staracie się wykorzystać właśnie ten czas łaski. Niech święty Michał więc te łaski wam wyprasza i dobry Bóg błogosławi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa, alleluja, alleluja.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Święty Michale, patronie nasz, święty Michale, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami.